O, manipulacje Pandora Gate, Dubiel, Wardęga, Konopski, Boxdel, Ferrari i inni. Człowiek absurdalny. Kojarzę nazwę kanału, ale nie pamiętam, co i kiedy ostatni raz oglądałem. To jest chyba taki kanał bardziej popularno-naukowy, wydaje mi się, nie? Co tak bardziej od rzeczowej strony się zabiera za coś. Możemy zacząć oglądać, zobaczymy. No jeśli tutaj jakiejś ciekawej tezy nie będzie postawionej, to no nie ma co katować tematu. Buxton, Butron, taka sytuacja.
Uwaga, ten film może zdenerwować dużo osób, bo czepiam się w nim trochę wszystkich w zasadzie stron ostatnich głośnych medialnych afer spod znaku Pandora Gate, a nawet jeszcze trochę szerzej.
I bardzo dobrze.
Zaznaczę, żeby nie było jednak wątpliwości, że nie stawiam tutaj absolutnie znaku równości pomiędzy tymi, którzy łamali prawo, krzywdzili innych, a tymi, którzy ich demaskowali lub tylko komentowali później w social mediach. Niemniej, nie wiem jak was, ale mnie internet chyba dawno tak nie zmęczył. Przede wszystkim czuję się mocno zmanipulowany w zasadzie przez każdą stronę i nieważne czy w dobrych, czy w złych intencjach, i o tych manipulacjach chciałbym dzisiaj pogadać. Okej, żeby zachować pewną logikę, zacznijmy od najbardziej jaskrawego przykładu, od osoby, o której w ostatnich dniach najczęściej pisze się, że jest manipulatorem w tej całej sytuacji, od Marcina Dubiela.
No właśnie.
Swoją drogą trochę wbrew własnej woli zostałem w ostatnich tygodniach nieźle dokształcony z tego, kto kim jest. O niektórych osobach gdzieś tam tylko mgliście słyszałem, o niektórych nigdy nie słyszałem wcześniej. Teraz mniej więcej wiem, jak wygląda ta nasza influencerska internetosfera. Dubiel przede wszystkim rozpaczliwie, choć widać, że w sposób przemyślany przez jakiegoś doświadczonego stratega, stara się bronić przed oskarżeniami, jakie padły w jego kierunku i utrzymać swój status osoby niezatapialnej pomimo robienia przeróżnych głupot już w polskim internecie. Przykleja mu się w ostatnich dniach coraz częściej łatkę manipulatora, bo całkiem zręcznie potrafi kierować masami ludzi i ich opiniami, ale
Właśnie, to jest ciekawe, czy okręt Dubiela w końcu zatonie. Po tych wszystkich, kurde, wtopach, to ta jest zdecydowanie największa i Dubiel w klasycznym swoim stylu sposób próbuje się z tego wykaraskać, ale chyba już zdecydowana większość ludzi no to widzi, że to jest tak tania, infantylna, prymitywna gra na emocjach, że ciężko go jakby w dobrym świetle postawić. Ale myślę, że też internet, jak to internet, ludzie w internecie szybko zapomną i będą pamiętać Dubiela, ale nie będą do końca pamiętać afery, bo kolejne materiały, bo kolejne filmy, natłok tego sraka we łbie i dojdzie do tego, że ludzie, no tam była jakaś afera. Ja go w sumie nie lubię, ale w sumie toleruję to, że on dalej egzystuje w internecie.
zupełnie szczerze, tutaj ta manipulacja nie jest nawet jakoś szczególnie subtelna. Mi to się kojarzy z takim powiedzeniem o złodziejach, kłamcach, szczególnie sprytnych, że jak złapiesz takiego za rękę, to on będzie krzyczał, że to nie jest absolutnie moja ręka. Argument powtarzany przez niego jak mantra to, że wszystkie dowody, wszystkie wiadomości, które mają świadczyć przeciwko niemu, są wycinane z kontekstu i w ten sposób zmanipulowane przeciwko niemu i aż przypomina się inny niezatapialny klasyk polskiej przestrzeni publicznej, Korwin-Mikke, ale już polityki w to nie mieszajmy. I teraz dość łatwo
No tylko różnica jest taka, że Korwin-Mikke nigdy wyników nie robił, co najwyżej trzymał się stołka przez wiele lat w polityce, a Dubiel jednak robił wyniki, zarabiał giga pieniądze i można go zaliczyć do śmietanki towarzyskiej polskiego influencerstwa. A jeśli chodzi o Korwina, to no jasne, no był tam europosłem, był tam posłem, swoje pewnie zarobił w polityce, ale nigdy tak naprawdę jakoś wysoko w polityce nie był. No może tam z UPR-em w latach 90., jeśli dobrze pamiętam, ale to nadal no, nie ma większego znaczenia.
Dostrzec, że jest to przede wszystkim taka desperacka próba zamydlenia sytuacji, bo kolejne pojawiające się dowody świadczą przeciwko niemu, ale tutaj zarzut wobec drugiej strony. Rzeczywiście co jakiś czas okazuje się, że pewne rozmowy, pewne materiały tak zostały przedstawione, czy to przez Sylwestra Wardęgę, czy przez Konopskiego, że tam jednak trochę wydźwięk był inny. Ja na przykład taka rzecz, która mnie odrobinę emocjonalnie zbulwersowała, był pokazywany w filmie bodajże Wardęgi taki filmik, który Dubiel razem ze Stu, tutaj głównym oskarżonym, nagrali razem z łóżka i tak to było w kontekście umocowane, że wydawało się, że to jest prywatna wiadomość, którą dwóch rozebranych chłopaków wysyła do nieletniej dziewczyny. Później się okazało, że to była po prostu wiadomość, która szła gdzieś na relacji do tysięcy odbiorców, co mocno zmienia wydźwięk. I teraz ze strony ujawniających, nagłaśniających tę aferę, chociaż dowody wydają się prawdziwe, chociaż teza jest tutaj słuszna, to jednak podpieranie jej takimi wycinkami, tak tendencyjnie czasami dobieranymi materiałami po prostu osłabia bardzo mocno całą argumentację. Jak ktoś później widzi, że nawet jeden argument nie był do końca trafiony, jeden argument da się zbić, to już cała ta argumentacja staje się mniej przekonująca i finalnie jest to ze szkodą dla sprawy i dla rzeczywistego odbioru sytuacji. Pomijając, że ostatnie dni zaczęły już przypominać taką medialną nawalankę, gdzie odpowiedź pojawiała się na odpowiedź, a na odpowiedź pojawiała się kolejna odpowiedź tutaj poszczególnych stron, co już samo w sobie zniechęca dużo ludzi do tego, żeby zagłębiać się w całą tą sytuację i rzeczywiście poszukać
O! Nawet nie zniechęca, ale ogłupia ludzi. Bo im więcej będzie odpowiedzi na odpowiedzi, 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 to tym bardziej dochodzi do sytuacji, że ludzie już będą zapominać tym bardziej o poważnym problemie, od którego to się zaczęło, ale będą zapominać, kto to zaczął, kto jest winny, tylko będzie na zasadzie rację ma ten, który ostatnio wydupił filmik. Bo te filmiki też są skonstruowane w taki sposób, że nawet jeśli strona A kręci filmik na stronę B i w tym swoim filmiku przedstawiają jakieś argumenty, jakieś fakty, jakieś konkretne zagadnienia, do których strona B powinna się odnieść, to później strona B wypuszcza filmik, gdzie kompletnie ignoruje te zagadnienia strony A, tylko przedstawia nowe jakieś fakty albo odnosi się do czegoś, do czego oni chcieli się odnieść, a nie do czego strona A się odniosła w swoim poprzednim filmie i to stwarza po prostu taki mętlik, że to już jest po prostu taka papka. Nie ma nic wspólnego z problemem, nie ma nic wspólnego z rozwiązaniem jakiegokolwiek problemu, tylko jest to po prostu spirala, która ma napędzać wyświetlenia.
niej prawdy, zastanowić się nad nią na spokojnie. To osoba Dubiela, która w oczach większości opinii publicznej już zaczęła się zupełnie pogrążać, sięga tutaj po taki ostateczny, manipulujący przede wszystkim emocjami argument. Czyli wciąga w całą sytuację swoją rodzinę, swoich niewinnych bliskich, którzy cierpią przez to, że są wciągani w całą sytuację. I teraz oczywiście absolutnie godne potępienia jest, żeby ktoś krzywdził, prześladował bliskich, rodzinę, niewinne osoby, których jedyną winą jest to, że są jakoś powiązane z osobą, która dopuściła się czegoś złego, ale jest w tym wszystkim taka rzecz, o której myślę, że często się zapomina, że to jest pewien taki to jest taka ciemna strona sławy i teraz ludzie bardzo lubią sławę. Sławę da się doskonale skapitalizować na przeróżne sposoby i kiedy ona przynosi nam same korzyści, to bardzo chętnie po nią sięgamy, ale zapominamy, że właśnie kiedy pojawia się coś negatywnego, jakaś afera, nie mówiąc o tym, kiedy naprawdę coś przeskrobiemy, dopuścimy się czegoś złego,
Kiedy gówno wpadnie w wiatrak. <laughs> W wolnym tego słowa znaczeniu.
to nasi bliscy, choć mówię, to jest niesprawiedliwe, no, świat jest niesprawiedliwy, nasi bliscy też na tym bardzo często cierpią i to jest nierozerwalne z tą właśnie popularnością.
Ale czy to jest powód, żeby później używać tych bliskich w celu manipulowania opinii publicznej? Wręcz bym powiedział, że to jest równie obrzydliwe i durne, jak w pierwszej kolejności atakowanie członków rodziny osoby zamieszanej w jakiś syf, no nie? Albo nawet, kurwa, fizyczne atakowanie osoby zamieszanej, nie wiem, ktoś jest oskarżony o coś, tak? Nie jest skazany, nie jest winny, jest oskarżony o coś. I tak ktoś może przedstawić nawet wiarygodne argumenty, dowody na to, że rzeczywiście ta osoba popełniła to coś. To kim ty, kurwa, jesteś, normiku w internecie oglądającym film Watahy czy Konopskiego, żeby iść i wymierzać sprawiedliwość? Siedź na dupie, oglądaj to, zamknij łeb.
Kolejną niezłą technikę manipulowania, odwracania od siebie uwagi zaprezentował Boxdel, o którego istnieniu jeszcze parę tygodni
Buxton. Buxton, a nie Boxdel.
temu nie wiedziałem, kiedy on w swoim filmie się tłumacząc. Ja teraz pomijam, jaka tutaj mogła być jego wina w tym wszystkim, nie chcę go osądzać, ale który pod koniec swojego filmu, gdzie się tłumaczy, wskazuje na kogoś innego i to też taka praktyka, która się pojawiała, że wszyscy teraz wskazują na kolejne osoby, że tamte osoby to dopiero narozrabiały, zrobiły coś niegodnego, coś być może karalnego w tej sytuacji.
To jest w ogóle taka częsta technika, jak się przykrywa na przykład jakieś afery znów w polityce, że wręcz steruje się tym, żeby pojawiały się różne takie słabej jakości oskarżenia wobec dużej grupy różnych ludzi, właśnie po to, że im więcej jest tych oskarżeń, im słabsze są te argumenty, cała sytuacja zaczyna się rozmywać, ludzie w pewnym momencie mają po prostu dość, machają już ręką na sytuację, nie chce im się jej dalej zgłębiać. Nie mówiąc o tym, że generalnie wchodzenie w takie medialne nawalanki, gdzie ktoś mówi coś, inna osoba nawet bezczelnie kłamie, odpowiadając na to i znów jest odpowiedź na odpowiedź, odpowiedź na odpowiedź, też często stosowane w polityce, to doprowadza do sytuacji, w której ludziom już nie chce się tego analizować, większość się po prostu do tematu zniechęca. Kolejna sprawa to w sytuacji, kiedy jakiś temat robi się
Szczególnie jeśli jest to sprawa, która powinna być w sądzie rozwiązana, że zostało złamane prawo. To jest, ja w ogóle nie wiem, jak to jest dozwolone, nie? Jak zakładając, że rzeczywiście tam Wardęga był na prokuraturze, jakim cudem sąd nie wydał oświadczenia zakaz publikacji jakichkolwiek następnych materiałów w tej sprawie? Koniec, do wyjaśnienia sprawy. Spokój, kurwa. Uspokój się, uspokójcie się tymi influencerami. Nie ma osoby zamieszane. Ty jesteś zamieszany, ty jesteś zamieszany, ty jesteś zamieszany, ty jesteś zamieszany. Zakaz. Jak to zrobicie, to też pójdziecie pierdzieć w pasiak. Przecież chociażby jak w takiej sprawie sądowej, którą no ostatnio śledziłem, czyli Dark and Darker Iron Mace kontra Nexon, gdzie tam wiadomo, że to nie było tam pedofilię, nie? Tam jakby kodeks karny, tam bardziej cywilna to jest ta sprawa. To nadal było coś takiego, że oni, zarówno jedna, jak i druga strona, nic publicznie nie wypuszczała, bo to się toczyło w sądzie, nie? Dopóki sąd jakby nie przemielił tych aktu oskarżenia i odpowiedzi na ten akt oskarżenia, no to nic, była cisza kompletna na Discordzie, mimo że ludzie przez tam walili oknami i drzwiami, co się dzieje i tak dalej, nie?
bardzo głośny, medialny, wywołuje bardzo silne emocje, to pojawia się też mnóstwo osób, które choć nie mają nic wartościowego do wniesienia do tego tematu, to starają się zdobyć trochę zasięgu, starają się też gdzieś pokazać w tym temacie na swoje 5 minut.
O, to ja.
Niestety jest to nie tylko cyniczne, ale też bywa wręcz niebezpieczne. Ze zdumieniem przecierałem oczy na przykład, kiedy kolejna postać naszego uniwersum, Amadeusz Ferrari, bawił się w jakieś rebusy, wskazując na osobę, która dopuściła się bardzo ciężkiego przestępstwa,
I warto zauważyć, że Dawid Ozdoba wszystko przewidział. Tak, tak. Tak, tak. I to już nie jest sprawa Pandora Gate o pedofilii, tylko to jest cyrk. To jest uniwersum. To jest jakiś wątek w wrestlingu.
w której toczyła się sprawa karna. Jest to cyniczne? Wiadomo, ale dlaczego niebezpieczne? Zobaczmy, że w pewnym momencie emocje były tak rozgrzane wśród ludzi, ludzie trochę zaczęli łaknąć krwi w tej całej sytuacji, zaczęły się szybkie lincze czasami na osobach, które właśnie błędnie były wskazane, pomylono je z jakimś innym influencerem, pomylono tutaj nazwisko, imię i tak dalej, cokolwiek się zgadzało, ludzie już ruszali z pewnym atakiem w tej sytuacji. No, takie zabawy w takiej sytuacji są strasznie nieodpowiedzialne, pomimo że mogą nabijać naprawdę genialne wyświetlenia. Ale tutaj znowu zarzut do osób, które, chcę wierzyć, miały jak najlepsze intencje w całej tej sytuacji, ujawniając ją, nagłaśniając, a więc do Wardęgi i Konopskiego.
Bo co sprawiło, że te emocje były aż tak rozgrzane? Ja pomijam, że ta cała sytuacja jest bardzo bulwersująca i ludzie mają prawo
Co sprawiło, że emocje były tak bardzo rozgrzane? Nie wiem. 8 milionów wyświetleń pod filmikiem, 400 tysięcy ludzi na streamie u Wardęgi. Może? No, co ja tam wiem, nie?
się po prostu wkurzyć, ale nawet nazwanie tego wszystkiego, co się działo, tej całej afery przez Wardęgę gdzieś na początku już Pandora Gate, no świetny hashtag, bardzo znaczący, mamy jakąś aferę ukrytą, Gate, Pandora, puszka Pandory, czego my w tej całej sytuacji tutaj za chwilę nie znajdziemy. I choć intencje w całej sytuacji deklarowane są jako bardzo szlachetne, to jednak cała ta kampania, cała ta afera jest genialnie rozegrana marketingowo. Odniosłem wrażenie, że dużo ludzi było jakby zawiedzionych po głośno zapowiadanym, długo oczekiwanym, podgrzewanym wielokrotnie filmie Konopskiego, że spodziewali się, powiedzmy, że większych rewelacji. Tutaj później była też burzliwa dyskusja w internecie, że jak to ktoś by chciał, żeby więcej było tych ofiar, żeby więcej było krzywdy, dobrze, że je było mniej i tak dalej, i tak dalej, ale jest tutaj jedna jednak kwestia. Jeżeli jakiś temat labelujesz jednak mianem gate, tej puszki Pandory, sugerujesz w swoich materiałach, w swoich wystąpieniach, w swoich relacjach cały czas, codziennie, że tutaj wyjdzie jakaś wielka, wydaje się, siatka powiązań, że zdemaskowane zostanie dziesiątki być może nazwisk influencerów zamieszanych w te najgorsze, najbardziej paskudne procedery, to jednak po pierwsze w ludziach podgrzewa się ich aż do tej temperatury wrzenia, rozbudza się też właśnie takie oczekiwania, że oni się dowiedzą
Overhype następuje. Jak z grami AAA. Jak Cyberpunka to spotkało, że niezależnie jak dobry byłby Cyberpunk, to ludzie byli tak nagrzani na Cyberpunka, że i tak go zgnoili na premierę. Tylko choć fakt, no Cyberpunk miał tam swoje problemy, jasne, to już jest tam oddzielny temat. Ale no nadal nie zmienia to faktu, że ludzie przed wszystkim już byli tak napaleni, że jak już doszło to co do czego, to oczekiwania niezależnie jak bardzo by były spełnione, to i tak to będzie niewystarczająco.
o jakimś całym układzie. Też padały porównania, że wreszcie został zburzony mur, że się dowiemy całej prawdy, całe środowisko zostanie wyjaśnione.
A też swoją drogą też mnóstwo osób przecież jest zamieszane w ten Pandora Gate, tylko że większość powiązań jest wręcz nawet nie nierelatywnych, tylko absurdalnych, nie? Czyli no mamy kurwa Ferrariego, mamy tam <laughs> mamy Dawida Ozdobę, który jest teraz świętej pamięci Nostradamusem polskiego YouTube'a. No cyrk. Niestety, ale cyrk. I najbardziej na tym wszystkim tracą rzeczywiście osoby poszkodowane, rzeczywiście problem, który istnieje, może nie w takim wielkim wielkiej puli, jaka została przedstawiona, ale istnieje.
Finalnie okazuje się, że jest no, jedna w zasadzie osoba, która jest tutaj, jasne zarzuty są wobec niej sformułowane, reszta, która wiedziała, kryła, no jeszcze pewnie się dowiemy pewnych rzeczy, być może nad częścią pracuje prokuratura, ale mam wrażenie, i to jest ta manipulacja, że sterowano tymi emocjami tak, żeby przedstawić, że mamy coś bardzo, bardzo dużego, prawdziwą pajęczynę zaraz tutaj do ujawnienia, do zerwania i dlatego część ludzi poczuła się może nie tyle rozczarowana, co jednak oszukana, że ale zaraz, tutaj o trochę coś innego w tej akcji finalnie chodziło. I ponownie uważam, że trochę manipulująco została wykorzystana taka genialna marketingowa zasada takiej reguły niedostępności, jak na przykład wszyscy czekali na film Konopskiego. On nie został na jeden konkretny dzień zapowiedziany, on był w zasadzie codziennie podgrzewany, że już prawie, już prawie i zaraz, a może po południu, a może wieczorem. Codziennie wszyscy wracali, rosło o setki tysięcy, rosły subskrypcje na kanale chociażby Konopskiego. I teraz, czy można to usprawiedliwić tym, że no to jest szlachetna idea, że trzeba takie rzeczy ujawniać, że ważne, żeby ten zasięg był jak największy, że osoba, która się napracowała, zasłużyła sobie na to wszystko? Z jednej strony oczywiście można tak argumentować, ale z drugiej strony no jednak ta odpowiedzialność za to, że rozniosła się fala takiej wściekłości, że te emocje naprawdę zostały doprowadzone do granic i niektórzy no zostali takimi trochę rykoszetem zranieni w tej całej sytuacji i jeszcze będą takie osoby, takie sytuacje, no to też spada po części na tych, którzy tak ten balonik, tak te emocje tutaj rozgrzali. Taka jeszcze popularna argumentacja, która pojawiała się w ostatnim czasie wśród osób gdzieś zamieszanych w tą aferę, no których twarze pojawiały się na miniaturkach, to że zostali wrzuceni do jednego worka, no ze stuu, który tutaj na razie z tego co wiemy dopuścił się tych najgorszych rzeczy. Ale znów, tak jak te filmy były konstruowane, ja też obejrzałem te filmy, tak jak montaż był tutaj wykorzystywany, tutaj mistrzowie kina radzieckiego by się nie powstydzili tego, jak świetnie klatki, różne obrazy były łączone, muzyka, miało to służyć wywoływaniu różnych, miało to służyć wywołaniu konkretnych emocji.
Dramaturgia.
I choć ponownie teza była prawdziwa, teza, jakby cały zamiar, ujawnienie pewnych rzeczy mogło być słuszne, to jednak ja też miałem takie poczucie po obejrzeniu filmu, nawet jeżeli logicznie rozumiałem, że nie wszystkie osoby, których twarze pojawiły się na miniaturce obok siebie tej samej wielkości, były w równym stopniu zamieszane. Niektóre nawet takie w zasadzie w filmie wychodziło, że no można im dać drugą szansę, trochę ich tam gdzieś oczyścić, nie jest jeszcze sprawa pewna. To jednak cały wydźwięk filmu, to jak to było montowane, to jak ten materiał jakby nas emocjonalnie prowadził przez tą sytuację, to tak, to był jeden worek emocjonalny zdecydowanie wymierzony we wszystkich porówno i to jest też trochę mój zarzut do szlachetnych w intencjach osób ujawniających całą sprawę. Na koniec trafiłem w ostatnich dniach na może trochę zabawnego, ale chyba bardziej idiotycznego tweeta akurat komentatora sportowego, chociaż też trochę influencera, Mateusza Borka, w kontekście tragedii, jaka rozegrała się w Poznaniu, że skąd w nas ludziach tyle nienawiści, skąd w nas tyle hejtu i o tyle mnie to rozbawiło i o tyle idiotyczne mi się to wydaje, że mówi to osoba, która jest współwłaścicielem kanału, który ma takie programy jak Hate Park i oczywiście w Hate Parku nie chodzi tylko o hejt, ale bardzo często te emocje też tam są do granic podgrzewane właśnie po to, żeby wyświetlenia się zgadzały. Myślę, że co najgorsze jest w tej sytuacji, w tej manipulacji, która się tutaj pojawiała z przeróżnych stron, to że
To jest właśnie taki problem, taka semantyka, kto powinien wyznaczać tą granicę, nie? No bo z jednej strony, okej, Hate Park, który no tam bazuje na jakiejś tam konfliktowości albo jakichś kontrowersyjnych rzeczach, no ale też nie można tego przyrównywać do tego, że no ktoś kogoś zastrzelił na ulicy albo zadźgał na ulicy albo coś w tym stylu, nie? W sensie nie możemy z racji tego zakazać wszystkiego, nie? Że z racji Stewart wsadzał fiuta w 14-latkę, albo nie wsadzał, whatever, załóżmy, to teraz publikowanie materiału z Minecrafta jest zbanowane. Kompletnie. Nikt nie może tego robić. No to nie byłoby takie złe, ale rozumiecie, o co chodzi, nie?
dużo rzeczywistych ofiar w trakcie gdzieś tam tej afery mogło poczuć, że jest szansa pewne rzeczy nagłośnić, może poczuły tą odwagę, żeby o pewnych rzeczach powiedzieć, ale jak zobaczyły, jaka z tego się robi medialna szopka, jak mnóstwo osób właśnie w taki no nie do końca etyczny sposób zaczyna się bawić tym tematem. Już mówię, nie chcę oceniać poszczególnych osób, każdy sobie sam rozstrzygnie, czy ktoś miał prawo coś zrobić, coś powiedzieć, tak to zmontować, nie tak. Myślę, że dużo z tych osób bardzo się zniechęciło, że nie chce w tym uczestniczyć, że to będzie dla nich kolejne bezsensowne przeżywanie być może pewnej poważnej traumy. Mnie zupełnie szczerze na kilka dni dobrych tak zniechęcił internet, tak zniechęciło YouTubowanie, że poważnie zacząłem się zastanawiać nad sobą. Poważnie się zastanawiam przed każdym takim materiałem, no bo teraz może ja też się podpinam tak naprawdę, że chcę powiedzieć parę słów pod ten cały trend i co tak naprawdę jest tą moją motywacją, sam nie wiem. Staram się przynajmniej uczciwie wam powiedzieć, co myślę na ten temat. Mam nadzieję, że coś wartościowego udało mi się tutaj wnieść do całej sytuacji, ale jestem ciekaw waszych opinii, waszych przemyśleń, jak wy się z tym czujecie, czego ja tutaj być może nie dostrzegam. Zwróćcie mi uwagę, mówię dość w emocjach, na gorąco, jak to postrzegam. No, temat jest ważny, ale tym bardziej uważam, że ważne jest, żeby odpowiednio etycznie, delikatnie do niego podejść. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się już niedługo.
Nie powiedziałbym, że do tematu trzeba etycznie, delikatnie podejść, ale na pewno trzeba podważać zarówno jedną, jak i drugą stronę. I no ja jestem takim sceptykiem, gdzie wszędzie szukam dziury w dupie. I paradoksalnie w Pandora Gate teraz większym problemem jest właśnie ta manipulacja i to, że stała się kampanią marketingową w celu zaskarbienia sobie jak największej ilości zasięgu w opinii publicznej, najlepiej tej pozytywnej, ale nawet ta negatywna, to też jakby nieważne co mówią, ważne co mówią, nieważne co mówią, ważne, że mówią, a nie kurwa to, że no ktoś dzieci rucha, że Grooming. Dorosły facet podrywa trzynastolatkę, czy tam czternastolatkę. Że ludzie są zjebani, że no piszą jakieś kocopoły do siebie, nie? Znaczy, ja też no mogę pod to się podpiąć, bo nie wiem, bo jakieś po bandzie memy wysyłam Kupsonowi, czy coś w tym stylu. Ale to jest właśnie ta kwestia granicy, wydaje mi się. No ja sam sobie tą granicę rysuję i uważam, że dosyć sprawnie to robię, no bo nic nie mogę sobie zarzucić, nikt mi jeszcze nic nie zarzucił poważnego, pewnie do czasu. Może jakiś deepfake się pojawi ze mną, jak nie wiem, jak piszę coś do nieletnich widzów, ale wtedy będę miał na swoją obronę to, że co wy gadacie, przecież ja z nikim nie piszę. Do mnie jak ktoś się próbuje dodzwonić, to ma problem. Ale no, ludzie nie mają wyczucia, nie mają jakby pomyślunku i nie podważają autorytetów, tylko jest na zasadzie ten nagrał film, ten ma rację, ten nagrał film, ten nie ma racji, bo tamten ma rację, bo tamten nagrał lepszy film. I tracimy kompletnie wizję spierdolonego meritum. Mi się podoba podejście Disowskiego, powiedział, że wytoczył pozew Konopskiemu i do końca sprawy nie będzie ujawniał szczegółów. Tak, a rzeczywiście? To nawet nie wiedziałem, że Disowski na pozew został wytoczony. Myślałem, że on tylko tam powiedział... Nawet nie pamiętam, co Disowski... Już właśnie to jest kwestia tego, że tyle było tych materiałów, że już nie pamiętam dokładnie, co on tam powiedział w tym swoim oświadczeniu, ale on tam bardzo takie krótkie rzeczywiście wypuścił, a nie pamiętam tego, że on powiedział, że rzeczywiście na drogę sądową wchodzi. To też jest ciekawe, nie? Jak to się potoczy. Powinny być te wszystkie sprawy sądowe publiczne. Przynajmniej bym miał content do oglądania. Normalnie.